Witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na Szeptach Tarota i dziś zapraszam Was na majowe wydanie naszej serii Miłość na Zakręcie, bo serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Dziś zagłębiamy się oczywiście w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was Wszechświat. Um, oczywiście czytanie jest podzielone na dwie części. Pierwsza dla naszych związkowców. Zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co warto naprawić, a co pielęgnować. No i oczywiście dla naszych singielków zobaczymy, czy to jest dobry czas, aby otworzyć Wasze serduszka, czy tu może jakieś nowe znajomości mogą pojawiać się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. A jeżeli czujecie, że to czytanko jest dla Was, no to zapraszam o łapkę w górę, subskrypcję, no i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych czytań. Na końcu też, jeżeli macie osobiste pytania, wyciągniemy odpowiedzi z wyroczni anielskiej. Zatem usiądźcie wygodnie, kochani, i zaczynamy od związkowców. Jaka jest energia Waszego związku w maju? Co tutaj będzie się działo albo co dzieje się między Wami? Jaka jest energia dominująca? Pięknie, królowa monet. No, zobaczymy, co będzie dalej. Albo będziecie tutaj się koncentrować, albo już się koncentrujecie na, na takiej, to jest taka budowa Waszego gniazdka, koncentracja na Waszym domu, no to są też Wasze finanse. W każdym razie energia bardzo, no, taka budująca, energia budująca, przede wszystkim energia obfitości, yy, takiej też dbałości o siebie, praktyczności, także yy, dosyć praktycznie zaczynamy, kochani, dosyć praktycznie. Dobrze, zobaczymy, jaka jest energia wasza i energia partnera. Te energie partnerskie możecie sobie obrócić, kochani. Co dzieje się u waszego partnera? W jakiej energii stoi wasz partner? O, energię wyborów. No i wasza energia. Patrzcie, baranki miały. Ale wiecie, fajnie, bo nie wiem, wydaje mi się, że być może wy tutaj stoicie właśnie, no to są obydwie takie karty w sumie decyzji, zmian. Być może właśnie zastanawiacie się, czy na przykład nie chcecie wprowadzić się razem, albo kupno jakiegoś no, domu, mieszkania, wynajmu. Nie wiem, tutaj też może coś wiązać się z jakimiś podróżami. W każdym razie no, wasz partner stoi w takiej energii wyborów, zdecydowania się na coś, tak? Zdecydowania się na coś. I może to właśnie wiązać się, no bo to po prostu będzie praktyczne, tak? Jak zamieszkacie razem.
No albo mogą być jakieś inne, jakiś następny etap, kochani. Jeżeli to jest na przykład nowy związek, taki bardzo świeży związek, no to może być właśnie decyzja, czy no, jestem gotowy na następny krok. No i Wy tutaj też macie koło fortuny, karta w ogóle podróży, ruchu, przede wszystkim właśnie zmian. Coś nowego tutaj idzie, więc możecie po prostu obydwoje być na tym etapie, że jesteście gotowi no, na jakiś następny krok. A ta królowa mówi, że to jest raczej no, dobra energia, dobre podejście, bo ona mówi właśnie o tej praktyczności, tak? O budowaniu tutaj czegoś stałego, koncentrowaniu się na tym, poświęceniu się też no, tej relacji. Dobrze, czy jakie tutaj mogą być przeszkody albo blokady? Czy coś tutaj stoi? Stoi w poprzek. Oj. <laughs> Siódemka mieczy stoi w poprzek. No albo tutaj mogą być jakieś, nie wiem, no przede wszystkim pierwsze przychodzą mi jakieś manipulacje do głowy, tak? Manipulacje, oszustwa, ale może tutaj być coś takiego, no albo macie taką wy sytuację razem, albo któraś tutaj ze stron, albo musicie, albo będziecie chcieli podjąć te następne kroki, nie wiem, troszeczkę po cichu, troszeczkę może, nie wiem, żeby inni, inni nie wiedzieli, nie wiem, no też patrząc na to może, nie wiem, być może no jakaś tutaj teściowa, jakaś mama, ktoś tutaj może też stać, nie wiem, doradzać jednej lub drugiej osobie. W każdym razie jest tu jakieś albo potrzeba, kochani, strategii i mądrego takiego podejścia tutaj do, do tego następnego kroku, tak, do tej waszej następ-, do tego waszego następnego rozdziału, albo właśnie będziecie musieli mieć tu jakiś lepszy plan strategiczny, albo mówimy tutaj w ogóle o jakimś, no nie wiem, podstępie, oszustwie, albo któraś ze stron tutaj czegoś unika. Dobrze, kochani, jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla Was? Uuu. No, to jest... Ktoś tutaj może, może albo jest w ogóle rozczarowany, może tutaj coś właśnie, nie wiem, albo w Waszym związku mogły być jakieś takie sytuacje, tak? Być może partner, no, zadał Wam tutaj jakiś ból, no i wtedy ta trójka mówi o tym, że będzie trzeba tutaj, Przejść do następnej fazy. Trójka mówi o uleczeniu, tutaj wyciągnięciu, jeżeli, jeżeli macie tutaj, to jest też właśnie i podjęcie decyzji, jeżeli coś było takiego, a no ktoś został właśnie zraniony, no nie wiem, tylko mam nadzieję, że tutaj nie mówię o jakichś zdradach, ale na pewno będzie tutaj taka potrzeba uleczenia tej sytuacji. O czym mówi ta trójka mieczy? Mm, no i podróże. Popatrzcie, zakończenie jakiegoś cyklu. Coś tutaj będzie, albo tutaj były jakieś sprawy w przeszłości związane właśnie z jakimś takim bólem, smutkiem, rozczarowaniem, jakąś taką stratą emocjonalną. A, i żebyście, kochani, mogli tutaj ruszyć naprzód, tak, dalej iść, no to będziecie musieli zamknąć ten rozdział. Zamknąć ten rozdział, zakończyć. No może to też po prostu się już w ogóle zakończyło, tak? Wy już wiecie, że jest koniec tej sytuacji, ale nadal jest jakaś taka potrzeba uleczenia, wyleczenia, no takich, no, no w głębi, w głębi waszego serca. Dobrze. Kochani, jaki jest tutaj potencjał na przyszłość? Co tutaj może się wydarzyć w najbliższym czasie? No, najbliższy czas przynosi Wam tutaj słoneczko. Słońce mówi o szczęściu, o radości, no i przede wszystkim też o takim, to jest taka energia jasności, także jeżeli macie tutaj jakieś takie, no może i właśnie niedomówienia, niejasności w sensie, no nie wiem, wydaje Wam się, że może nie znacie całej sytuacji, to w maju tutaj przychodzi to słońce, tak, ta energia takiego, tej jasności umysłu powiedziałabym tutaj, ale też i, i spełnienia. Więc tutaj doprowadzicie może właśnie te, te sprawy, które były w przeszłości, zaleczycie, wyleczycie, zakończycie i raczej najbliższa przyszłość, no, wygląda tutaj promieniście, kochani. Na pewno tutaj widzę wzrost i rozwój, no, tej relacji. Um, no i taki raczej optymistyczne podejście, tak? Optymistyczne podejście um, do tego, co, kochani, idzie w Waszą stronę. No ale będzie trzeba się tutaj właśnie też na coś zdecydować. Kochani, jeżeli macie pytanka, poprosimy odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie. Obfitość, kochani, obfitość. I odpowiedź na Wasze drugie pytanie. Kochani, medytacja przyniesie Wam odpowiedzi, więc jeżeli są jakieś pytania jeszcze, które macie, to one są wewnątrz Was. Czyli medytacja Wam pomoże, takie przemyślenia, zaglądnięcie w głąb siebie, ale patrzcie, jakie pięknie obydwa słoneczka. I myślę, że to Wam przyniesie tą jasność umysłu. Dziękuję moim związkowcom, dziękuję naszym byczkom.
I kochani, zapraszam a, singielków. Mhm, mamy kartę. Kochani, co u Was słychać w tej energii relacji, związku, przyjaźni? W jakim punkcie jesteście? Co przyniesie maj, jeżeli chodzi o... O, piękna karta, kochani, no sukces, sukces, Wy tutaj idziecie do przodu. Ja myślę, że karierę macie tutaj, no z karierą jest dobrze, to jest energia sukcesu, zwycięstwa. Myślę też, że będziecie tutaj w maju, może być, możecie być też troszeczkę tak w centrum uwagi, tak? To jest taka energia uznania, tutaj no, wiele oczów będzie patrzeć na Was, także będziecie taką, no nie wiem, ponętnym, ponętną zdobyczą być może dla niektórych. W każdym razie na pewno no, fajna energia takiego otwarcia się tutaj i, i też no, niektórzy z Was na pewno zasłużyliście sobie na to, tak? Waszą ciężką pracą, więc jeżeli wyszliście z jakichś ciężkich relacji, związków, no to na pewno ten, ten okres y, poprawy, uzdrowienia się zakończył i Wy jesteście tutaj raczej otwarci na to, co la, los Wam może przynieść. Czy coś Was tu może jeszcze blokować z przeszłości? Albo co tutaj było w niedalekiej, niedawnej przeszłości? No tutaj mogły być. Ja myślę, że ktoś tutaj może być koło, koło Was, kochani. Mm, nie wiem, no to paź, paź pucharów mówi tutaj o y, jakichś takich romantycznych wiadomościach, zaproszeniach. Być może tutaj ktoś Was y, no, obserwuje, tak, i chce, chce tutaj do Was wyjść, a z jakimś taką, z jakąś ofertą, z jakimś zaproszeniem. To jest też, no, Wy musicie, kochani, się też otworzyć na to, tak? Musicie pozwolić, bo jeżeli jesteście w tej takiej energii, no, zwycięzcy, triumfatora, tak? No to ktoś tutaj też może, no on, paź jest taką energią bardzo niewinną, młodą, może jeszcze właśnie trochę niedoświadczoną, a wrażliwą, no i ten ktoś może po prostu być troszeczkę w cieniu i, i, i może, może troszeczkę boi się, nie wiem, że go na przykład odrzucicie. Dobrze, czy coś, jaką osobę Wy tutaj możecie ewentualnie przyciągnąć? Jaka energia tutaj może do Was nadejść w maju? Kto by Was tu ewentualnie zainteresował?
Kochani, ktoś z przeszłości tutaj się może pojawić. Ktoś z przeszłości, ktoś, kogo no, znaliście dawno, dawno temu. <laughs> Wiecie co, patrząc teraz na tego pazia, być może to jest ktoś, z kim może mieliście jakiś romans, może był jakiś flirt, może to była jakaś, nie wiem, szkolna miłość nawet, tak, ale wasze, wasze drogi się no, po prostu rozeszły, tak? No i obydwoje być może właśnie ułożyliście sobie życie. No a teraz nagle ni stąd, ni z owąd ta osoba mogła się pojawić. I to też może znaczyć, że po prostu jakiś wasz, jakaś, jakaś wasza przyjaźń, stara znajomość może tutaj w maju wrócić do was. Niekoniecznie właśnie musi być zaraz romantyczna. No ale coś tutaj z przeszłości, kochani, może się pojawić w maju. Coś z dzieciństwa właśnie, jakieś wasze takie młodociane miłości, znajomości. Dobrze, kochani, co tutaj warto, czy są jakieś takie przekonania, emocje, doświadczenia, które warto by uwolnić, żeby otworzyć się no, na nową miłość, znajomość, relacje. Patrzcie, no to jest wybór, to jest tylko i wyłącznie wasz wybór. Ja myślę, że mm, dla wielu z Was mm, byki bardzo mocno chodzą po ziemi. Wy jesteście takim, taką energią bardzo uziemioną, skoncentrowaną na tym no, życiu, życiu ziemskim, tak? Um, I wy tutaj, wy jesteście zadowoleni y, z tym, jak jest, bo w dwójce, w dwójce buław mówimy o tym, ona, ona już trzyma tutaj, ona już trzyma tą swoją buławę i trzyma ten cały świat w swojej drugiej dłoni. Ona już zdobyła tutaj to, co miała zdobyć i to, co ma, daje jej szczęście i satysfakcję. Ale w dwójce buław y, patrzymy troszeczkę dalej w przyszłość i my sobie zdajemy oczywiście sprawę, że w życiu jest jeszcze coś, coś więcej, tak? I jak najbardziej um, przede wszystkim, no, aby iść po to więcej, no to my musimy zdecydować, czy chcemy tego, czy nie, czy to, co mamy w zupełności nam wystarcza. Dwójka buław mówi o takiej realizacji, waszej wewnętrznej realizacji um, i zdecydowanie się po prostu na to, żeby wyjść z waszej strefy komfortu, bo wy jesteście tutaj, wam jest dobrze, tak? Wy już tu zaleczyliście, co mieliście zaleczyć, wszystkie tutaj jakieś tam y, kościotrupy, które były w waszych szafach, już są usunięte. Jesteście otwarci na życie, na przygodę, No, także jeżeli chodzi o relacje, to tylko i wyłącznie tutaj zależy od Was. Wy po prostu musicie się zdecydować, czy tak, jestem gotowy na to, żeby wyjść z tej swojej strefy komfortu, z tego swojego bezpiecznego gniazdka. No i popatrzcie, ona też patrzy tutaj na tego pazia, na tego pazia pucharów, na tą nową miłość, nowe możliwości. I musi podjąć decyzję, czy ona, czy on. Decyzja zawsze, kochani, należy do Was. No i jak najbardziej trzeba ją dobrze sobie przemyśleć, każdy ma inną sytuację, ale ktoś tu, tak jak mówię, i może Wam troszeczkę właśnie będziecie sobie <laughs> zadawać tutaj no, w maju pytania, bo ktoś tu może nieoczekiwanie pojawić się z przeszłości, które mogo, kogo może właśnie się no, nie spodziewacie. Jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla Was? No, Paź, Paź Monet mówi, no jeżeli zasiejecie ziarenko, tak, to tutaj jak najbardziej maj może otworzyć przed Wami jakieś nowe możliwości, jakieś nowe związki mogą się tutaj zacząć. Paź Monet mówi o nowych początkach, tak, o nowych, no, zainwestowaniu tutaj przede wszystkim, no, będzie potrzeba, tak, jeżeli ktoś tutaj się pojawi, jeżeli oczywiście się zdecydujecie, no to będziecie tutaj musieli oczywiście zainwestować czas i energię, no jeżeli to coś ma się tutaj rozwinąć. Dlatego ja myślę, że tutaj są szanse na, na nowe znajomości, na miłość. To jest dosyć duży potencjał, no ale decyzja będzie należeć do Was. Kochani, jaki tu jest, co tutaj się może wydarzyć za rogiem w najbliższym czasie? W co warto tutaj inwestować energię? Ja myślę, żebyście podeszli tutaj do wszystkiego, kochani, z umiarkowaniem, z umiarkowaniem. Tutaj też może być, nie wiem, może pojawić się koło Was też, i to jest energia strzelca, więc nie wiem, czy macie, czy nie znacie, może, może też nie wiecie, jest taka możliwość. W każdym razie skupcie się tutaj na zachowaniu równowagi, na zachowaniu takiej, takiej harmonii. A na pewno, no, może właśnie należy się przyjrzeć, jeżeli ktoś się pojawi, dobrze zastanowić. Nie ma tutaj na pewno jakiejś potrzeby spieszenia się do niczego.
Tutaj nie widzę jakiegoś takiego ponaglania, szybkich decyzji. Wy tutaj, i nawet i ten, ten paź monet mówi o tym, że jeżeli nawet zdecydujecie się i zasiejecie tutaj jakieś takie nasionko, ziarenko, to będzie to będzie potrzeba czasu na to. Także tutaj nie widzę żadnego szybkiego rozwoju y, sytuacji, relacji. Y, raczej właśnie takie uzbrojenie się też troszeczkę, kochani, um, no, w cierpliwość i to jest raczej dobre moim zdaniem. Dobrze, jeżeli macie pytanka, moje drogie byczki, jaka jest odpowiedź na wasze pierwsze pytanie? Popatrzcie, pomocni ludzie są wokół was, pomocni ludzie, więc jeżeli szukacie pomocy, to znajdą się koło was pomocnicy. Dobrze, i odpowiedź na wasze drugie pytanie. Nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się. Dziękuję Wam, moje kochane byki, dziękuję za Wasze wsparcie, za Wasze subskrypcje. No, życzę Wam oczywiście wspaniałego maja, jeżeli chodzi o miłość, relacje, znajomości i zapraszam oczywiście na następne czytanka. Pa, pa, kochani.